Lewicowy faszyzm ogranicza wolność słowa w imię poprawności politycznej, narzuca ideologiczne normy, np. gender, ideologia klimatyczna, przymusowa inkluzywność, marginalizuje i atakuje poglądy chrześcijańskie, narodowe, tradycyjne, działania pod szyldem tolerancji, które paradoksalnie prowadzą do nietolerancji wobec poglądów konserwatywnych, agresywnego aktywizmu i tzw. cancel culture, gdzie krytyków ideologii progresywnej próbuje się uciszyć, zwolnić z pracy, publicznie napiętnować. Krzyczycie, że walczycie z faszyzmem, ale to wy zamieniacie wolność słowa w przestępstwo. Wystarczy dziś zacytować Biblię, by zostać nazwanym fanatykiem, homofobem, wręcz wrogiem publicznym. Ludzie tracą pracę nie za nienawiść, tylko za wiarę. To nie jest postęp, to nie jest tolerancja, to nowa forma tyranii, ubrana w kolory tęczy i hasła równości. To, co nazywacie sprawiedliwością społeczną, coraz częściej pachnie cenzurą, zastraszaniem i czystką ideologiczną. To nie wolność, to lewicowy faszyzm i już nie puka do drzwi. On wszedł do środka. Autor Emil Markowski. Lewicowy.